W tym filmie opowiem Ci o kryzysie Republiki Rzymskiej i o tym, jak i czemu zmienił się jej ustrój. Zapraszam! Druga połowa II wieku przed naszą erą to w Rzymskiej Republice czas gwałtownych konfliktów społecznych i politycznych. Przede wszystkim trwał długotrwały już spór o własność ziemi. Sprzymierzeńcy chcieli zostać zrównani w prawach z obywatelami rzymskimi, a dodatkowo coraz częściej dochodziło do powstań niewolników. Rozwiązania ustrojowe, jakie do tej pory obowiązywały, przestały się sprawdzać. Gdy Rzym dokonywał wielkich podbojów, armia rzymska opierała się głównie o drobnych rolników. To oni w głównej mierze byli legionistami. Ale gdy wracali do domu, często okazywało się, że ich ziemia została sprzedana bogatym sąsiadom, gdyż całe lata, gdy walczyli na wojnach, nie miał kto zająć się ich gospodarstwem, a rodziny same nie były w stanie podołać ciężkiej pracy na roli. Bogaci obywatele skupywali ziemię swoich sąsiadów, tworząc latyfundia, czyli ogromne majątki ziemskie, które służyły uprawie lub hodowli. Ale do pracy w nich nie chcieli zatrudniać sąsiadów, którzy potracili swoje ziemię, gdyż praca niewolników, którzy stale napływali do Rzymu, była dużo, dużo tańsza. Z tego powodu drobni rolnicy przenosili się do Rzymu, licząc na to, że znajdą tam jakieś zatrudnienie. Z tego powodu armia rzymska zaczęła borykać się z problemem poboru nowych legionistów, bo oni rekrutowali się najczęściej właśnie spośród drobnych rolników. Dodatkowo z prowincji do Rzymu napływało tanie zboże, więc posiadacze ziemscy zamiast je uprawiać, zmienili profil produkcji, zajmując się uprawą winnej latorośli, owoców czy hodowlą drobiu, bo na tym można było więcej zarobić. W 133 roku przed naszą erą trybun ludowy Tyberiusz Grakch zaproponował reformę agrarną, czyli rolną, której celem miała być naprawa sytuacji. Chciał on, by ziemie należące do państwa odebrać najbogatszym Rzymianom. Jego projekt zakładał, że maksymalnie mogliby oni mieć 125 hektarów ziemi. Reszta miała zostać rozdzielona pomiędzy najbardziej potrzebujących. Senat wyraził swój sprzeciw, ale mimo to ustawa została przyjęta. Niestety nigdy w życie nie weszła, gdyż Tyberiusz został zamordowany przez swoich bogatych przeciwników politycznych. Nowym trybunem ludowym po śmierci Tyberiusza Grakcha został jego brat, Gajusz. Chciał on kontynuować dzieło brata. Przeforsował ustawę umożliwiającą najbiedniejszym zakup tańszej żywności. Odebrał także patrycjuszom wyłączne prawo do sądzenia spraw dotyczących nadużyć finansowych, do jakich dochodziło w prowincjach, gdyż tu oskarżonymi byli przedstawiciele patrycjatu. Wpływowi Rzymianie zorganizowali nagonkę na Gajusza, zmuszając go, by odebrał sobie życie, o co podobno poprosił swojego niewolnika. W pierwszym wieku przed naszą erą znów próbowano rozwiązać problem ziemi. Od tego czasu weterani mieli dostawać działki od państwa. Wodzowie armii, w których oni służyli, prowadzili w Senacie starania o nadanie dla nich ziemi. W efekcie legioniści byli coraz bardziej lojalni w stosunku do swoich wodzów, bo to od nich zależały ich dalsze losy, a mniej wobec państwa.
Problemem stali się także sprzymierzeńcy. Przypominam, że byli to ci mieszkańcy imperium, którzy musieli brać udział w wojnach, jakie toczyli Rzymianie, a także płacić podatki, ale nie posiadali praw politycznych. Z tego powodu w 90 roku przed naszą erą zorganizowali powstanie. Walki trwały 2 lata. Rzymianom wprawdzie udało się rozbić ich armię, ale już po zakończeniu walk zaczęto przyznawać im obywatelstwo, choć robiono to stopniowo. Do Italii w wyniku podbojów napłynęła ogromna rzesza niewolników. Byli oni wyzyskiwani i traktowani bardzo okrutnie. Dodatkowo obserwowanie walk gladiatorów było ulubioną rozrywką Rzymian. Byli to ludzie świetnie wyszkoleni i dobrze wyposażeni, co miało uatrakcyjnić widowisko. Walczyli na śmierć i życie między sobą lub z dzikimi zwierzętami. Niewolnicy ze względu na złe traktowanie zaczęli organizować powstania. Zaczęło się od Sycylii, ale tamtejsze dwa powstania udało się szybko stłumić. Bardzo groźne okazało się powstanie Spartakusa z 73 roku przed naszą erą. Wybuchło ono w jednej ze szkół gladiatorów na południu Italii. Buntownicy zgromadzili się na zboczach Wezuwiusza, gdzie dołączyli do nich zbiegli niewolnicy i pozbawieni majątku chłopi. Rzymianie potrzebowali 2 lat na to, by stłumić powstanie. Buntownicy zostali okrutnie ukarani, ale od tego czasu los niewolników zaczął się stopniowo poprawiać. Jak wspomniałam, dowódcy legionów mieli coraz większą władzę. Decydowali o podziale łupów, troszczyli się o weteranów, żołnierze byli im bardzo oddani. Na początku I wieku przed naszą erą dwóch wodzów rzymskich rywalizowało ze sobą. Byli to Gajusz Mariusz i Lucjusz Corneliusz Sulla. Wybuchła wojna domowa. Zwyciężył w niej Sulla i w 82 roku przed naszą erą ogłosił się dyktatorem na czas nieokreślony. A pamiętamy, że zgodnie z rzymskim prawem dyktator mógł zostać powołany na okres maksymalnie 6 miesięcy. Sulla ogłosił listy proskrypcyjne, czyli spisy osób skazanych na śmierć. Byli to jego przeciwnicy polityczni, których było tysiące. W kolejnym kroku zaczął reformować ustrój republiki, mocno wzmacniając władzę Senatu kosztem innych urzędów. Gdy zakończył swoje reformy, zrzekł się dyktatury i wrócił do prywatnego życia. Zmiany, jakie wprowadził Sulla, nie przetrwały długo. W 70 roku przed naszą erą Gnejusz Pompejusz i Marek Crassus zostali konsulami. Za cel postawili sobie odwrócenie reform Sulli. Przywrócili chociażby władzę trybunom ludowym. Obaj politycy stali się bardzo wpływowi. Niedługo potem dołączył do nich Gajusz Juliusz Cezar. W 60 roku przed naszą erą cała trójka zawarła tajną umowę zwaną umową pierwszego triumviratu. Nazwa pochodzi od łacińskiego tres vires, czyli trzech mężów. W ten sposób podzielili się oni władzą w państwie. Cezar, zgodnie z porozumieniem, w 50 roku przed naszą erą objął konsulat, a potem został namiestnikiem części Galii, która należała do Rzymu. Chciał on podbić całą tę krainę, czego po kilku latach walk rzeczywiście dokonał. W tym samym czasie Crassus zginął na wschodzie podczas walk z Partami. Z kolei Pompejusz doszedł do porozumienia z Senatem, a jego władza była niemal nieograniczona.
Senat zażądał, by Cezar zrezygnował z dowództwa i wrócił do stolicy. Ten jednak odmówił. W 49 roku przed naszą erą przekroczył rzekę Rubikon i na czele wojsk wkroczył do Italii. Podobno powiedział przy tym: kości zostały rzucone, co do dnia dzisiejszego jest sposobem na podkreślenie, że decyzja została podjęta. Rozpoczęła się druga wojna domowa. Pompejusz posiadał wierne mu oddziały, ale znajdowały się na prowincjach. Z tego powodu wraz ze swoimi zwolennikami opuścił Rzym i udał się do Grecji. W 48 roku przed naszą erą pod Farsalos doszło do decydującej bitwy. Zwyciężył Cezar. Pompejusz próbował jeszcze szukać schronienia w Egipcie, ale został tam zamordowany. Przeciwnicy Cezara starali się jeszcze przeciw niemu walczyć, np. w Afryce czy w Hiszpanii, ale ponownie Cezar zwyciężył. Cezar w 44 roku przed naszą erą został dyktatorem i sprawował tę funkcję dożywotnio. Filarem jego władzy było poparcie jego armii. Przeprowadził szereg reform. Wielu mieszkańców prowincji zyskało rzymskie obywatelstwo. Do Senatu wprowadził przedstawicieli arystokracji z prowincji. Rozpoczął przebudowę Rzymu, a także zreformował kalendarz. 15 marca 44 roku przed naszą erą, w dniu święta Idów Marcowych, Cezar został zamordowany. Spiskowcami okazała się grupa senatorów. Nie podobała im się szeroka władza w rękach Cezara. Chcieli oni przywrócić ustrój republikański. Zamach przeprowadzono podczas posiedzenia Senatu. Cezarowi zadano kilkadziesiąt ciosów sztyletami i zmarł on u stóp posągu Pompejusza, swojego rywala z przeszłości. Spiskowcy bali się gniewu ludu, więc uciekli na wschód. Kilka słów o Gajuszu Juliuszu Cezarze. Dziś ocenia się go jako jednego z najwybitniejszych wodzów rzymskich. Był politykiem i dyktatorem. Pochodził z wpływowego rodu Juliuszów. Dzięki swoim sukcesom militarnym zdobył dużą popularność. Wraz z Krasusem i Pompejuszem zawarł tajne porozumienie, triumwirat. Po śmierci Krasusa Cezar wystąpił przeciwko Pompejuszowi i wspierającemu go senatowi. Podczas wojny domowej pokonał ich i stał się dożywotnim dyktatorem. Spiskowcy zamordowali go podczas obrad senatu. Jednym z zamachowców był bliski przyjaciel Cezara, Brutus. Dlatego jego ostatnie słowa to podobno: i ty, Brutusie, przeciwko mnie? Cezar miał też zdolności literackie. Opisał swoje wspomnienia ze zwycięskich wojen, jakie stoczył. Jemu przypisuje się maksymę veni vidi vici, czyli przybyłem, zobaczyłem, zwyciężyłem. W 43 roku przed naszą erą doszło do zawarcia drugiego triumwiratu. Stronami byli Marek Antoniusz, bliski współpracownik Cezara, Gajusz Oktawian, wnuk siostry Cezara, adoptowany na mocy jego testamentu, a także Marek Lepidus, najbardziej wpływowy wódz rzymski. Podzielili się oni władzą. Prowincje zachodnie otrzymał Oktawian, wschodnie Antoniusz, a Afryka przypadła Lepidusowi. W 42 roku przed naszą erą w bitwie pod Filippi udało się pokonać wojska dowodzone przez spiskowców, którzy zamordowali Cezara.
Postanowienia triumviratu nie przetrwały zbyt długo. Oktawianowi udało się przejąć kontrolę nad Afryką i Imperium Rzymskim rządziło już tylko dwoje władców. Antoniusz rozwiódł się z żoną, która była siostrą Oktawiana, i związał się z królową Egiptu, Kleopatrą VII. W 31 roku przed naszą erą stoczono decydującą bitwę pod Akcjum u wybrzeży Grecji. Była to jedna z największych bitew morskich w starożytnym świecie. Walczyło w niej ponad 600 okrętów rzymskich i egipskich. Zwyciężył Oktawian, a propaganda rzymska jeszcze długo wychwalała go jako wspaniałego wodza. Z tego powodu powstały liczne rzeźby i malowidła. Antoniusz i Kleopatra wrócili do Egiptu. Popełnili wspólnie samobójstwo, gdy zbliżyły się wojska Oktawiana. Oktawian stał się w ten sposób jedynym władcą imperium. W 27 roku przed naszą erą przekazał senatowi wszystkie nadzwyczajne uprawnienia, co miało być znakiem, że kraj znów staje się republiką. W zamian za to senat przyznał mu tytuł Augusta, czyli dostojnego, wywyższonego. W rzeczywistości Oktawian August zaczął tworzyć nowy ustrój zwany pryncypatem, od Principes Senatus, co możemy przetłumaczyć jako pierwszy w senacie. Oktawian zaczął przejmować uprawnienia różnych urzędów. Stworzył nową listę senatorów, na której jego nazwisko figurowało jako pierwsze. Przejął uprawnienia trybunów ludowych, a tym samym zdobył nietykalność osobistą. Oprócz tego miał prawo do inicjatywy ustawodawczej oraz prawo weta. Filarem jego rządów była armia, nad którą miał pełną kontrolę. Prowincje podzielono na te kontrolowane przez senat i te, którymi Oktawian August rządził bezpośrednio. Przeprowadzono reformę armii. Od tej pory miała charakter zawodowy, a każdy żołnierz musiał odsłużyć w niej określony czas. Weterani, którzy kończyli służbę, otrzymywali zabezpieczenie finansowe. Ustrój, jaki zapoczątkował Oktawian August, okazał się trwały i funkcjonował w Rzymie do końca III wieku naszej ery. Władza należała do cesarza, czyli jemu podlegała większość administracji, kierował wymiarem sprawiedliwości, dowodził armią i był najwyższym kapłanem. Decyzje najczęściej konsultował z Radą Cesarską, niewielkim gronem swoich doradców. Senat dalej był ważnym organem. Pełnił funkcję trybunału, zarządzał częścią prowincji, a jego postanowienia miały moc ustaw. Powstały też nowe urzędy, np. prefekt pretorianów. Dowodził on gwardią pretoriańską, która miała dbać o bezpieczeństwo władcy i jego rodziny. Osoby pełniące tę funkcję stawały się w rzeczywistości drugimi osobami w państwie. Rzym oficjalnie dalej był republiką, a princeps był formalnie jedynie pierwszym z równych. Nie wprowadzono zatem zasady dziedziczności tronu, a następcę każdorazowo wybierał senat. Tyle w teorii, bo w praktyce to cesarz starał się wyznaczyć swojego następcę. Wybraną przez siebie osobę, najczęściej krewnego, obsadzał na najwyższych urzędach, pokazując w ten sposób, kogo należy wybrać. Senat, nie chcąc się sprzeciwiać, wybierał wskazanego kandydata. Już zupełnie na koniec kilka słów o Oktawianie Auguście. Był on wnukiem siostry Juliusza Cezara. Gdy ten zmarł, zgodnie z testamentem został uznany za syna Juliusza Cezara, a tym samym miał być jego następcą.
W 43 roku przed naszą erą zawiązał triumwirat razem z Markiem Aureliuszem i Lepidusem. W 42 roku przed naszą erą brał udział w rozgromieniu wojsk spiskowców i zabójców Cezara. W 31 roku przed naszą erą stoczył bitwę pod Akcjum. Zwyciężył Marka Aureliusza i stał się władcą Rzymu. Mimo że nie przywrócił monarchii, dziś jest uznawany za pierwszego cesarza rzymskiego. W 27 roku przed naszą erą otrzymał od Senatu tytuł Augustusa. W swoim ręku skupił praktycznie pełnię władzy w państwie. Okres ten bywa nazywany komedią republiki. Podobno sam Oktawian August, leżąc na łożu śmierci, zapytał, czy sądzicie, że dobrze odegrałem swoją rolę w tej życiowej farsie? Zapamiętaj najważniejsze. Na skutek podbojów w Italii zaostrzyły się napięcia społeczne związane z posiadaniem ziemi, sytuacją ludów sprzymierzonych zamieszkujących Italię i masowym napływem niewolników. Problemem stała się także rosnąca pozycja wodzów rzymskich armii. W 60 roku przed naszą erą Pompejusz, Krassus i Cezar zawarli pierwszy triumwirat, umowę polityczną określającą ich wpływy w republice. Po podboju Galii w 49 roku przed naszą erą skonfliktowany z Senatem Cezar wkroczył z armią do Italii, rozpoczynając wojnę domową. Niedługo po odniesionym zwycięstwie został jednak zamordowany 15 marca 44 roku przed naszą erą. W 43 roku przed naszą erą Lepidus, Antoniusz i Oktawian zawarli drugi triumwirat, ale napięcia pomiędzy nimi doprowadziły do wojny, w której Oktawian pokonał Antoniusza. 31 rok przed naszą erą. Oktawian zaprowadził nowy ustrój określony mianem pryncypatu, który faktycznie zapewniał mu pełnię władzy w przypozorach utrzymania ustroju republikańskiego.